Jak dobrać odpowiednią długość kija dla siebie? Bardzo prosta zasada. Stajemy z kijkiem, wpinamy sobie rękę w rękawiczkę, łapiemy kijek za rękojeść, stajemy na prostym podłożu, żeby nie było ani pod górkę, ani z górki. Wbijamy kijek przed sobą i patrzymy, w jakim położeniu znajduje się ramię w stosunku do przedramienia. Powinien być tutaj kąt prosty. Jeżeli jesteśmy bardzo początkującymi nordikowcami, to ten kąt może być troszeczkę bardziej otwarty, a jeżeli jesteśmy osobami, które bardzo dużo chodzą, to ten kąt może być troszeczkę ostry. Możemy mieć troszkę dłuższe kije, ale generalnie w ten sposób właśnie dopasowujemy odpowiednią długość kija do swojego wzrostu. Kąt prosty między ramieniem a przedramieniem.